Nie może być tak, że premier nie ma zdania, na co pójdą pieniądze przeznaczone na budownictwo, czy na dopłaty do kredytów, czy na y, mieszkania na wynajem. Pan premier powiedział, a to zależy, kto przyniesie pierwszy projekt. No nie, nie może być dłużej tak, że od momentu wpisania do wykazu prac rządu projektu ustawy do momentu przegłosowania go, podpisania go przez prezydenta mija półtora roku. I mówię tu o konkretnym projekcie, czyli o zwiększeniu finansowania zasiłku pogrzebowego. Nie może być tak.
Ale to wchodzi w życie właśnie.
Wchodzi w życie, tak, tylko że ministra Dziemianowicz-Bąk wpis, o wpis do rejestru prac, do prac rządu wpisała ten projekt w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No ten, to tempo prac jest absurdalne. Nasze ministerstwa pracują pełną parą, przygotowują projekty ustaw, przynoszą je do premiera, a następnie te projekty nie wychodzą do parlamentu. Przykład kolejny. Ustawa ministra Lewandowskiego z Lewicy dotycząca mieszkań, która jest, już przeszła przez Radę Ministrów i czeka od tygodni na podpis premiera. To musi wreszcie przyspieszyć. Jeżeli mamy sytuację, w której premier Tusk nie zajmuje jasnego stanowiska, tylko zostawia koalicjantom, mniejszym koalicjantom ciągłe spory, czy związki partnerskie tak, czy nie, czy do, budownictwo mieszkaniowe tak, czy nie, czy aborcja tak, czy nie, i nie zajmuje żadnego stanowiska, zdaje się nie mieć zdania, no to trudno nie zapytać.
Zajmuje stanowisko, mam wrażenie, i w sprawie związków partnerskich, i w sprawie aborcji, tak.
Czas chyba, żebyśmy...
Tylko ci mniejsi koalicjanci nie potrafią się dogadać.
Tak, w sprawie aborcji jedyne, co powiedział, to było nie da się. Przykro mi, ale się nie da. No przepraszam. To tak nie działa. I ja dokładnie pamiętam też konferencję prasową, w której brał udział pan premier Tusk, konferencja pana premiera, kiedy na pytanie, na co pójdą pieniądze przy okazji konstruowania tego budżetu, na którym teraz pracujemy, na co pójdą pieniądze przeznaczone na budownictwo, czy na dopłaty do kredytów, czy na y, mieszkania na wynajem, pan premier powiedział, a to zależy, kto przyniesie pierwszy projekt. No nie.